Panie Wojtku, dziś to już tylko cena się liczy. Klienci chcą najtaniej i żadne gadanie, żaden marketing tego nie zmienia. Znasz to? Też to słyszałem wielokrotnie. I za każdym razem mam ochotę zapytać, naprawdę? To dlaczego nie jeździsz najtańszym używanym autem z O L X-a? Takim składanym z trzech, z jednym działającym, wiesz, kierunkiem i silnikiem. Do zrobienia trochę rzęzi, ale pali. Albo dlaczego na urlop nie bukujesz najtańszego noclegu, wiesz, takiego z recenzją? Wszędzie pleśń, ale przynajmniej tanio. No właśnie. To nie jest tak, że ludzie chcą najniższej ceny. Oni chcą najlepszej wartości za swoje pieniądze. Czasami, owszem, oznacza to tani produkt, a czasami droższy, ale pewniejszy, szybszy, bardziej profesjonalny, po prostu spokojniejszy. Bo tak naprawdę klient nie kupuje taniości. Klient kupuje poczucie, że decyzja, której dokonał, miała sens. Miałem kiedyś klienta, który mówił: Panie Wojtku, wszyscy pytają tylko, ile kosztuje. Odpowiadam i potem nie odzywają się. Cisza. Zaproponowaliśmy mu drobny eksperyment. Zamiast tylko wyceniać, zaczął umawiać się na spotkania i dodawać narrację. Co dokładnie klient dostaje, jakie problemy rozwiązuje, jakich problemów uniknie w porównaniu do tańszej konkurencji, dlaczego on to robi lepiej niż większość. Efekt? Z tych samych zapytań, które wcześniej ginęły po dziękuję, odezwiemy się, zaczęły pojawiać się zlecenia. Nie dlatego, że zmienił cennik, tylko dlatego, że zmienił kontekst decyzji. I wiesz, co jest najlepsze? Ludzie codziennie chętnie płacą więcej za wygodę, za szybkość, za dobrą obsługę, za uniknięcie problemów, błędów. Tylko trzeba im to pokazać. W marketingu, w reklamie, w rozmowie, w ofercie. I to nieprawda, że klienci chcą tylko najniższej ceny. Cena to nie jest problem. Problemem jest brak kontekstu i zrozumienia wartości tego, co oferujesz. Oni po prostu chcą mieć dobry powód, żeby zapłacić więcej. Jeśli im go dasz, zrobią to z przyjemnością. Bo na końcu dnia większość z nas jednak chce mieć dobrze, a nie tanio.
Chcesz dostęp do Profit Insider? Wejdź w link na profilu.